Dzisiaj o tym, jak Jezus buduje wspólnotę stołu. Witam. Spotkanie i rozmowa z osobą znaczącą, z autorytetem jest zawsze wyróżnieniem. Wielu ludzi pragnie uścisku dłoni z osobą znaczącą w tym świecie. Wspominamy spotkania z papieżem Janem Pawłem drugim, świętym. Ileż przeszkód i trudności pokonywali ludzie, żeby tylko usłyszeć Go i zobaczyć. To jest niewiele albo nawet nic w porównaniu z tłumami tych, którzy trwali przy Jezusie, słuchając Go, a nawet rozmawiając z Nim. Jakież było wielkie zdziwienie, gdy sam Jezus zapraszał kogoś do siebie albo się wpraszał do czyjegoś domu. Zdziwienie, bo któż jest godzien ucztować z Bogiem? Radość tak ogromna, że człowiek zostawia wszystkie ważne sprawy i zmienia dotychczasowe życie. Czując się bardzo wyróżnionym, rozdaje majątek, dorobek życia potrzebującym pomocy ubogim. Przyjął zaproszenie na przyjęcie weselne Jezus wraz z uczniami. Co więcej, zabezpieczył wystarczającą ilość wina dla wszystkich gości weselnych, gdy go zaczynało brakować. Swoją obecnością dokonał czegoś wielkiego. Wino uważane za napój bogów stało się znakiem specjalnej Bożej opieki nad każdym zawieranym nowym związkiem małżeńskim. Jeśli by zadać pytanie, który z sakramentów świętych został ustanowiony przez Jezusa jako pierwszy, to odpowiedź nie ulegająca wątpliwości będzie jedna – małżeństwo. Wówczas także jego uczniowie, widząc, czego Mistrz dokonał, uwierzyli w Niego. Spotkanie z Jezusem zmieniło ich życie. Pozostali z Jezusem, chodzili z Nim, słuchali Go, obserwowali, uczyli się od Niego, upodabniali własne życie do życia Mesjasza. Jezus zapraszał za stół do posiłków różnych ludzi. Odwiedzał ich w domach, bywał u przyjaciół, u Łazarza i sióstr Marii i Marty, bywał w domu Piotra, jadał w domach nieznanych sobie ludzi, wśród których byli celnicy i grzesznicy. Tłumaczył przy tym, że Mesjasz przyszedł uleczyć chorych, Chorych na duchu także, a nie zdrowych, którzy leczenia nie potrzebują. Wskazywał w ten sposób, że pragnie zbawienia grzeszników, niezależnie od tego, jakie grzechy popełnili. Jezusowi zależało na każdym człowieku. Za każdego, bez wyjątku, przyszedł cierpieć i ponieść śmierć na krzyżu. Zmartwychwstanie też było wskazówką, że Mesjasz przygotował mieszkanie w Królestwie Niebieskim dla każdego człowieka, bez wyjątku, kto uwierzy i ochrzci się. Ewangelista Jan opisuje, jak zmartwychwstały Jezus sam przygotował posiłek dla swoich uczniów. Upiekł na ogniu chleb i ryby i dał im do jedzenia. A gdy spożyli śniadanie, wyznaczył Piotra na pasterza całej pierwszej wspólnoty uczniów. Zarządził wyraźnie, mówiąc: paś owce moje. Gdy wstąpi do nieba, na ziemi pozostanie wspólnota przez, prowadzona przez wyznaczonego zastępcę. Jego następcą współcześnie nazywamy papieżem. Szczęść Boże.